Wybacz, że odeszłam. Barbara Lojtek. Pozwól mi odpłynąć, odpłynąć na łódce szczęścia do krainy wieczności, do raju. Jako anioł unoszę się, opuszczam Twój świat, lecz trwam przy Tobie. Jestem, gdy płaczesz. Jestem, gdy troski zaprzątają Ci głowę. Jestem, gdy radość ogarnia Twą duszę. Jestem, choć tak naprawdę mnie nie ma. Jestem, bo byłam i będę w pamięci tych, których pozostawiłam.